W poprzednich odcinkach Zaczadzonych. Egzystencja w zamknięciu daje się we znaki. Nie wszyscy radzą sobie z emocjonalnym napięciem. Nastia znowu odpływa w swój świat i traci kontakt z grupą.
Ej ty! Tragiczna miłość! Obudź się!
Spadaj!
Głupia jesteś, Nastia! Rzuć to!
Wynoś się! Czy ja ci przeszkadzam?
Wszyscy mają ją za wariatkę. Pozostałym zaczadzonym coraz trudniej jest przeżyć dzień bez alkoholu. Jest to tym trudniejsze, że jego racje są ograniczone. Aktor, gdy tylko może, odnajduje zapomnienie w fantazji przywódcy. W tej kwestii zawsze może liczyć na pomoc Bubnowa i Miedwiediewa.
Chodźmy! Schleję się dzisiaj jak czterdzieści tysięcy pijaków. Ofelio, a ty marsz do klasztoru.
Wielbłąd to jest rodzaj osła, tylko nie ma uszu. Słyszy nozdrzami.
Od początku programu funkcję przywódcy plemienia zaczadzonych pełni Kostylew. Jako przywódca plemienia Kostylew posiada specjalne przywileje. Jest bezpieczny podczas eliminacji oraz kiedy może egzekwować dobra od pozostałych uczestników, między innymi tak drogocenne na dnie jedzenie. W zamian za to co miesiąc Kostylew przystępuje do starcia przywódcy, w którym na pojedynek wyzywa jednego z zaczadzonych. Przegrany jest zmuszony opuścić program.
Milczeć wszyscy! Ja tu jestem gospodarzem.
Żoną Kostylewa jest młoda Wasilisa, która od kilku odcinków ma ewidentne problemy z wiernością. Rozgrywka pomiędzy siostrami, Nataszą i Wasilisą, staje się coraz bardziej niebezpieczna.
Wasylisa Nataszkę morduje.
O Boże, biedna Nataszka.
Jakoś często ją biją.
Biją, zabiją!
Dlaczego one w ogóle się biją?
Tak sobie. Nie mają co robić, najedzone są, zdrowe, to się biją.
Kobiety regularnie tracą nad sobą kontrolę. Konflikt rośnie na sile przez Piekieła, z którym Wasilisa zdradza Kostylewa. Piekieł, dwudziestoośmioletni złodziej, zdaje się być jednak bardziej zainteresowany Nataszą.
Dobra dziewczyna.
Niczego sobie.
Dlaczego ona dla mnie jest taka odpychająca? Przecież i tak tutaj przepadnę.
Przez ciebie przepadnie.
Jak cię Wasylisa przyłapie na rozmowie z nią, to...
Która z sióstr okaże się silniejsza? Do czego zaprowadzą Wasylisę rękoczyny? Tymczasem Anna Jest w coraz gorszym stanie. To groźne substancje pyłu zawieszonego przedostały się do jej organizmu.
Jak twoje płuca, nie lepiej ci?
Duszno.
Może byś coś zjadła, cierpiętnico?
Nie, nie trzeba. Na co mi jedzenie?
O, już skrzeczy.
Jeszcze żyje?
Przestałaby wreszcie kaszleć.
Anna powoli staje się zbyt słaba, by przyjmować pokarmy. Grupa zaczyna postrzegać ją jako coraz większe zagrożenie. Kleszcz, mąż Anny, czterdziestoletni ślusarz, konsekwentnie odmawia pomocy żonie. Czy chce ją po prostu wyeliminować z programu? Razem znaleźli się na dnie, ale ich małżeństwo to już od kilku odcinków fikcja.
Kobieto, jak tyś mogła wyżyć z takim dupkiem?
Przez niego wpadłam w chorobę.
Milcz, suko!
Mógłbyś się z nią teraz łagodniej obchodzić. To już niedługo.